Łączenie M C U z uniwersum mutantów prawdopodobnie rozpocznie się już w Falcon and the Winter Soldier, gdyż na planie serialu w Czechach reporterzy ujrzeli miejsce, które przypomina fikcyjny kraj, Madripoor. Owy kraj został specjalnie stworzony na rzecz komiksu Nowi Mutanci i władzę nad tym krajem sprawował syn Wolverina, Daken. Lecz w pewnym momencie także Hydra przejęła władzę w tamtym miejscu. Patrząc na to, co mówił Kevin Feige o wprowadzeniu mutantów do M C U, wydaje się, że taki ruch byłby za szybki w uniwersum. A wy jak sądzicie? Twórcy postawią na wątek z Hydrą, czy ruszą lekko w kierunku mutantów? Studio Fox kolejny raz zmienia strategię w sprawie wypuszczenia nowych mutantów. Ścieżka, która wiodła do premiery w zaciszach domowych, zmieniła swój kurs z powrotem na duży ekran. Nową premierą kinową filmu jest dwudziestego ósmego sierpnia. I co zabawne, nikogo nie zdziwi, jeśli do tego czasu coś się zmieni, gdyż to już czwarty raz, kiedy data ulega zmianie, a tym razem dodatkowo sposób wypuszczenia filmu. A wy? Będziecie szli do kina, czy jednak wolelibyście obejrzeć film w zaciszu domowym? M C U ruszyło w końcu z projektem związanym z Nova Corps. Nie wiadomo jeszcze, czy ma być to serial na platformę Disney Plus, czy film kinowy, lecz potwierdzony jest fakt, iż studio szuka odtwórcy głównej roli, którym będzie albo Richard Rider, albo Sam Alexander. Doszła również teoria, że prawdopodobnie jest możliwość ujrzenia obu bohaterów walczących razem ramię w ramię. Jeżeli nie chcecie spoilerować sobie gry Avengers, przewincie do kolejnego newsu. Dość ciekawe wycieki odnośnie gry Avengers trafiły do nas, w których między innymi głównym zadaniem Kamala Khan będzie ponowne złączenie ekipy Avengers wraz z technologią A A M, a głównymi wrogami mają być Kree, a za całym zajściem zmieniającym ludzi w Inhumans podczas A-Day ma być MODOK. Oprócz tego wiele postaci będzie miało swe pięć minut i to między innymi Hawkeye, Hank Pym, Ultron oraz kraj Czarnej Pantery, Wakanda. Podobno na końcu gry Kamala Khan ma otrzymać propozycję dołączenia do grupy, którą ma odrzucić. Dodatkowo w scenie po napisach mamy ujrzeć Skrulla, który pojawia się na ziemi i zamienia się w Stana Lee. A najważniejszą informacją jest to, że jak wszyscy się tego spodziewali, Kapitan Ameryka przeżywa początek gry i jest leczony przez A A M, o czym mamy dowiedzieć się w trakcie rozgrywki. Nadeszły do nas dobre wieści, albowiem już trzeciego lipca będziemy w stanie zagrać w oczekiwanego od dawna Iron Man V R, o czym poinformowało Sony Interactive Entertainment dwunastego maja. Premiera tej gry już od dłuższego czasu była przekładana, a to z powodu The Last of Us Part dwa, czy też nadal trwającej na świecie pandemii koronawirusa. Lecz w końcu udało się wyznaczyć ostateczną premierę. A czy wy również czekacie na nową grę od Sony?